Elo widzowie, dzisiaj wam pokazuję trapa, jakiego zbudowałem. Tak on wygląda. Patrzcie. Tutaj zaciągacie jakiegoś typa, tu jesteście w takim czymś. Wasz kolega stoi za tą ścianą. Tu. I wy go spychacie mieczem z odrzutem tam na dół. On spuszcza mu dripy. Wy go spychacie, zostajecie, patrzcie, tu wagoniki są i wszystko. I wy idziecie, jak go zepchniecie, zrobicie sobie tunel w tym trapie czy coś, idziecie tu, do takiego miejsca. Nie, nie tu. Tutaj gdzieś ten, nie tu, o tu. Nie, tu jest ender chest. Tu, o, patrzcie, wyjdziecie tu. Wasz kolega mu spuszcza dripy. On tu jest, wy mu nogi robicie i go możecie zabić. Pokażę wam w secie z serduszkami, jak ten trap w ogóle, ile HP wam zabierze i wszystko. To patrzcie. Dobra, tak wygląda moje EQ i zobaczymy, czy przeżyjemy. Dobra, żyjemy. Teraz tu was spycha. Widzicie? Jesteście w wagonikach i wagoniki jeszcze wam obrażenia małe zadają i jeszcze kolega, co spuszcza dripy z góry, nie da się wyjść z tego trapa prawie. I kolega, co bije, to macie free itemy. Jak chcecie tutorial na tego trapa i na teksturpaki moje, już wam pokazuję. Jakby nie mam, nie widać ognia, taki miecz, takie są zbroje. Nie widać ognia, to musi być 10 like i wtedy pokażę. Nara.